Jeśli lubisz historie, po których strach zapuka do twoich drzwi, upewnij się, że subskrybujesz kanał Nocne Strachy. Kliknij dzwoneczek, zanim coś kliknie go za ciebie. Przepraszam, ale nie masz pojęcia, o czym mówisz. Amber przechyliła kieliszek w stronę Aarona, podkreślając swoją pointę, po czym wypiła ostatni łyk. To był znak, żeby przynieść kolejną rundę. Barman pewnie by się nie gniewał, skoro był. Mężczyźni też się boją, Amber, bełkotał Aaron. Tylko mamy inne lęki. Mężczyźni boją się wysokości. Albo węży. Kobiety boją się mężczyzn. To nie to samo. Usiadłam w naszej kabinie i postawiłam piwo przed każdym z nas. Bar był cichy jak grób. Pomyślałam o wrzuceniu monet do jukeboxa, żeby zagłuszyć ich kłótnię. Adrienne, pomóż mi to rozstrzygnąć, powiedział Aaron, popijając piwo. Czy lęki mężczyzn są uzasadnione? Pokazałam kciuk w górę. Nie powiedziałam, że nie są uzasadnione, mówiła Amber między łykami piwa. Mówię, że są irracjonalne, podczas gdy rzeczy, których boją się kobiety, są bardzo realne. Wskazałam na Amber i energicznie pokiwałam głową. Dwóch przeciwko jednemu, zaśmiał się Aaron. Dlaczego myślisz, że kobiety zawsze chodzą do łazienki razem? Zapytała Amber. Aaron zastanowił się przez chwilę, mieszając piwo w kuflu. Zauważył, że na jego dłoniach wciąż była krew i wytrzał ją serwetką. Zawsze myślałem, że plotkujecie. Pokręciłam głową i pokazałam kciuk w dół. To dlatego, że bycie samą jest niebezpieczne. Ryzyko, z którym musimy się mierzyć, jest dla ciebie niepojęte. Spacer w nocy, zaśnięcie w transporcie publicznym, nawet pójście do łazienki. Jesteśmy w niebezpieczeństwie, po prostu istniejąc. Dlatego mówię, że nasze lęki są bardziej realne. Tylko tyle. Aaron spojrzał w piwo, unikając kontaktu wzrokowego. Wziął głęboki oddech i uznał porażkę. Tej dyskusji nie dałoby się wygrać. To nie jest irracjonalne, mruknął. Co mówiłeś? Odparła Amber, pochylając się. Strach przed wężami, żartował Aaron. Nigdy nie wiesz, kiedy jeden wyskoczy z muszli klozetowej i ugryzie cię w krocze. Po chwili milczenia oboje wybuchnęli śmiechem, a ja z radością zamachałam rękami. To prawda, czytałem o tym artykuł, żartował Aaron. Podobno zdarza się to cały czas w w Blank line for dramatic pause. Jezu Chryste.
Rozległ się głos z drzwi. W wejściu stał policjant, wpatrując się w stos okaleczonych zwłok w kącie. Co wy, do cholery? Rozbiłam kieliszek i przecięłam mu gardło, zanim zdążył wezwać wsparcie. Chyba czas się zbierać, powiedziała Amber. Następnym razem wybieram bar. Zaśmiał się Aaron. Otrzepnęłam krew z kurtki, uśmiechnęłam się i pokazałam im kciuk w górę.